Cześć, witam was wszystkich w mojej serii z Minecrafta. Jest to moja, jest również to moja pierwsza seria, y, ponieważ, ponieważ nie miałem programów do nagrywania. Znaczy miałem tylko, y, dlatego pierwsza, że, y, że nie miałem kiedy się za to zabrać i mm, tak to nakręciłem jeden film, zmontowałem poradnik krótki, to do innej gry, ale jakieś tam cztery minuty, cztery sekundy trwał. I to tak y, nagrywałem, bo tego, bo nie miałem mikrofonu, ale przypomniałem sobie, że miałem od starego laptopa mikrofon do Skype'a. No i tu zacząłem nagrywać. Yy, tak, teraz was oprowadzę po moim świecie. Bo tak, bo jak widzieliście pewnie spa spaliśmy tu przed chwilą. I tak, to jest mój statek. Zbudowałem go dzisiaj, we wtorek. Tu tak wygląda od środka. Sorry, jak będzie niska jakość, ale tu mi się... Mam dwadzieścia coś F P S-ów. I tu tak się prezentuje. Tu to jest maszt, na który będziemy zaraz wchodzić, właściwie już wchodzimy. E, tam na górze sobie zrobiłem bocianie gniazdo. Tak, to się wszystko prezentuje. O, jeszcze tu jest widoczek. Możemy sobie zeskoczyć. Tam na dole, tam na dole w tej oto skrzynce mam dziewięć łódek ratunkowych i żywność. Tak. Teraz pójdziemy do mojego domku. I tak. Yy, I tak, ja gram na trybie Creative. Napiszcie mi w komentarzach, na, yy, na jakim trybie chcecie, żebym grał. I bo na razie na Creative gram. I jeszcze tu myślę, że w tym odcinku dokończymy mój domek, bo on jest teoretycznie dokończony, tylko tam trzeba go umeblować, trzeba mu magazyn dorobić. Znaczy nie dorobić, tylko skrzynię powstawiać. Bo jak na razie to tak wygląda ten mój magazyn. Ja tu sobie biorę skrzynię i pochodnie sobie wezmę.
Tak, skrzynie. Tak, tu będą. Tu będzie. Tu będzie. I, i tu będzie. Okej. Jeszcze to rozświetlimy. Trochę tak. To tak, teraz weźmiemy to. To, o, też skrzynię weźmiemy. Weźmiemy to, to i to. Jeszcze doniczkę i kwiatka i może jeszcze róż. Okej. No i tak, tu, tu się tak ten domek prezentuje. Zrobimy łóżko podwójne może. Obok skrzynkę. Tu jeszcze dwie. Albo nie. Tu postawimy stół rzemieślniczy, tutaj skrzynię i tu piec. Może na to być. A czy tego. O, jak miło. Już musimy się na chwilę pozbyć. I tak. W którymś to odcinku możecie być pewni, zrobimy przegląd moich map ym, minecraftowych. Yy, bo yy, i jeszcze ym, kiedyś to zrobimy piramidę, ale powiedzcie mi, czy chcecie, znaczy w komentarzach napiszcie, czy chcecie y, wię- jakieś wielkie budowle, czy coś takiego, czy y, chcecie mniejsze, czy chcecie... Mm, żebym wiedział po prostu, co robić. Jak wam się jakaś budowla spodoba, którą ja robiłem, a to nie robiłem akurat na filmie, to tego, to powie, to napiszcie w komentarzach, to ja się ją, to ja ją na, postaram się zbudo- odtworzyć yy, na odcinku.
I no i, i nie wiem co jeszcze. Tutaj tak to wszystko wygląda. Taki ładny widoczy, widoczki różne. Taki dajmy. Dajmy jeszcze ten diamentowy miecz do oprawki. I tak, z tej oprawki potem tego miecz, tej, tej rzeczy nie można wyciągać, ale klikając prawym przyciskiem myszy możemy, tak jak widzicie na filmie, przekręcać, przekręcać tą rzecz po prostu. Nie wiem, jakiś domek może w następnym odcinku zbudujemy, ale to już następny odcinek. I, trzy, i to chyba byłoby na tyle. Niedługo się zobaczymy właśnie, bo jeszcze muszę wam powiedzieć, że mam wakacje, więc spodziewajcie się dużo materiałów. I przez dosyć nawet długi czas, bo się dopiero lipiec zaczyna. I tego. No i trzymajcie się ciepło. Do widzenia i cześć.